Zaproszenie o pokorze i gościnności. Pan Jezus został zaproszony przez faryzeuszy na obiad. Podczas rozmowy przy stole uczeni w piśmie chcieli przyłapać Jezusa na błędnym rozumieniu Bożego Słowa. Zdarzyło się jednak odwrotnie. To Jezus po raz kolejny wykazał faryzeuszom ich zakłamanie. Gdy dajesz obiad albo wieczerzę, nie zwołuj swoich przyjaciół, ani swoich braci, ani swoich krewnych, ani bogatych sąsiadów. Lecz gdy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych, niewidomych i będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić. Odpłatę bowiem będziesz miał przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Ciężko było faryzeuszom pojąć te słowa, dlatego Jezus opowiedział wszystkim gościom kolejną przypowieść. Pewien człowiek przygotowywał wspaniałą ucztę, na którą zaprosił wielu ludzi. Kiedy wszystko było już gotowe i przyszła pora kolacji, gospodarz wysłał swojego sługę, by powiedział wszystkim zaproszonym: chodźcie, bo wszystko już przygotowane. Niestety jeden z zaproszonych gości przeprosił i powiedział, że nie może przyjść, ponieważ kupił nową ziemię i musi ją obejrzeć. Drugi także był zajęty. Kupił właśnie 5 par wołów i chciał sprawdzić ich siłę. Trzeci także odmówił, mówiąc, że dopiero co się ożenił i nie może przyjść na wieczerzę.
Wszyscy bogaci i znani goście odmówili zaproszenia na wspaniały i smaczny posiłek. Gospodarz był przygnębiony. Poczynił przecież takie przygotowania. Wydał tak wiele na jedzenie, picie i wystrój sali. Rozgniewany wysłał swojego sługę na ulicę miasta, aby zaprosił na ucztę wszystkich biednych, chromych i niewidomych. Sługa posłusznie wykonał polecenie i wkrótce cały dom gospodarza się zapełnił. Wszyscy zaproszeni rozkoszowali się mnogością i smakiem posiłków. Jezus Chrystus porównał tę ucztę do Królestwa Niebieskiego, którego gospodarzem jest sam Bóg. W każdym chrześcijańskim kościele także przygotowana jest Wieczerza Pańska, na którą Chrystus zaprasza wszystkich bez wyjątku. Zjeść z Jego stołu może każdy, kto jest zbawiony i ma odnowione serce. Tylko na takich Bóg czeka w swoim królestwie. Na podstawie Ewangelii Łukasza, rozdział 14, wersety od 7 do 35 oraz Objawienia Jana, rozdział 19, wersety od 6 do 10. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.